Dzień dobry, witamy się. Celulit to jest takie gówno, którego nie można się pozbyć albo trudno się pozbyć i nikt do tej pory jeszcze tak naprawdę nie zna powodu, dlaczego on się pojawia i przyczyny. I też mało kto zna rozwiązanie, co zrobić, żeby się pozbyć. Wszyscy po prostu mają jakieś pomysły, ale niekoniecznie one się sprawdzają. Więc co się stało? Wydarzyło się to na rynku, że powstały różnego rodzaju maszyny do zwalczania cellulitu, jeżeli chodzi o kosmetologię, różnego rodzaju kremy, tabletki i jakieś mniejsze urządzonka, które, wiecie, sprzedawane są po prostu z ręki do ręki i czynią cuda. I teraz ja Wam powiem, że to wszystko to jest gówno prawda. I ja jestem tego przykładem. Zobaczcie, wrzucam Wam zdjęcie, jak wyglądałam kilka lat temu, jak jeszcze nie ćwiczyłam na siłowni, tylko biegałam. I tu jest odpowiedź na pierwszy pomysł z sieci, że żeby zwalczyć celulit, to należy uprawiać dużo wysiłku aerobowego. I najlepsze do tego są właśnie jakieś zajęcia, jakieś, wiecie, podskoki, skakanka i tak dalej. Bieganie i spacery. I to jest bzdura totalna, bo właśnie ja jestem tego przykładem. W tym momencie, kiedy widzicie to zdjęcie, ja jestem biegaczką, już przebiegłam maraton. <laughs> Mam za sobą naprawdę tysiące przebiegniętych kilometrów. I w zasadzie oprócz tego, że wydzielają się zawsze u mnie jakieś endorfiny po takim przebieżce, że jestem zadowolona i tak dalej i czuję się po prostu, że robię coś przy swojej dupie, to jeżeli chodzi o skórę, to żadnych efektów nie ma. Moja skóra to są efekty takiego głupiego okresu w moim życiu, o którym Wam już wspominałam, kiedy po prostu zajęłam się imprezowaniem i niekoniecznie pilnowałam swojego planu żywieniowego, można to tak nazwać, o ile w ogóle jakiś plan wtedy był. Nie oznacza to, że jadłam wszystko i wszędzie i że żywiłam się w McDonaldach, bo raczej zawsze stroniłam od fast foodów. Natomiast nie przejmowałam się tym, że jem więcej tłuszczu, jaki to jest tłuszcz. Nie przejmowałam się, o której porze jem. Jadłam dużo węglowodanów. Zresztą, jak sami dobrze wiecie, ci, co biegają, jedzą bardzo dużo węglowodanów. I tak właśnie wtedy wyglądałam. A zobaczcie teraz, jak wyglądam. Dobra, i teraz tak, co się zadziało przez ten czas i dlaczego tak teraz wyglądam? I to jest moja opinia. Moja opinia jest taka, że żeby pozbawić się cellulitu, Trzeba po prostu ćwiczyć na siłowni, siłowo, z obciążeniem. <laughs> Nie z gumkami, dziewczyny, nie, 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 z obciążeniem. I do tego potrzebne są siady, wykroki, bułgary, wszystko tak, żeby czuć te czwórki. I one potrzebują również ciężaru. Swój ciężar to jest też i za mało. Żadne wymachy nóżkami Wam nie pomogą. Przynajmniej ja wiem to po sobie. Może też tak być, że ja jestem zupełnie ciężkim przypadkiem, no ja nie przeczę i że ja potrzebowałam aż takich treningów. No ale jeżeli ja jestem ciężkim przypadkiem, to tym bardziej powinniście mi ufać i wierzyć, że skoro można ćwiczyć tak i pozbawić się cellulitu, to u Was to tylko powinno, że tak powiem, szybciej nastąpić. Druga sprawa jest taka oczywiście, i ja się z tym też muszę zgodzić, że często celulit pojawia się genetycznie. Pewnie widzicie u niektórych dziewczyn szczupłych, one posiadają taki celulit, ale widzicie też u niektórych dziewczyn, które są nieco pełniejsze, że powinny mieć celulit, a w ogóle tego celulitu nie mają. I to jest kwestia skóry i napięcia skóry. I teraz uwaga, co robi trening siłowy? Napina również skórę, dlatego że oczywiście ta skóra inaczej wygląda, mięśnie, sylwetka się kształtuje, są wydatniejsze mięśnie i skóra jest siłą rzeczy napięta bardziej, więc sami sobie odpowiedzcie. Jeśli chodzi o sposób odżywiania, ja jestem absolutnie też zwolennikiem tego, żeby jeść czysto i uważam, że chemia bardzo dużo złego robi. I wszystko to, co zawiera obecna żywność, jest naszpikowane niestety chemią i to też źle wpływa na naszą skórę. Alkohol też nie, że tak powiem, dobrego dużo nie daje nic, jeżeli chodzi o pozbawienie się celulitu. I tutaj bym raczej preferowała picie dużej ilości wody. Jestem oczywiście za. Ja w tej chwili piję około 3-4 litrów wody dziennie. Piję też kawę. Niektórzy twierdzą, że po kawie też może być celulit. Z tym się nie zgadzam. Ja piję dużo kawy. Używam też mleka i nawet często się zdarza, że piję mleko odtłuszczone z laktozą. Tam już tej laktozy praktycznie nie ma i nic mi nie jest, więc tutaj z tym się nie mogę zgodzić. I jeśli chodzi o właśnie taki tryb życia, jak najwięcej się ruszać i jak najwięcej trenować i jak najwięcej przetrenować te czwórki i dwójki. Ja miałam takie dwójki, słuchajcie, że ja się wstydziłam naprawdę założyć krótkie spodenki i wyjść na ulicę. Pamiętam, że jak pojechałam do Pragi ze swoim chłopakiem, to ja chodziłam, tam było dosyć ciepło, ja chodziłam w spodenkach po kolana. I on się mnie pytał, dlaczego ja nie ubieram się normalnie. No właśnie, bo się po prostu wstydziłam. Jak możecie sobie wyobrazić, też wstydziłam się założyć strój bikini, ponieważ nie czułam się po prostu atrakcyjnie.
Dziś zupełnie to inaczej wygląda. Opowiem Wam szczerze, że wtedy byłam o wiele młodsza. Dziś, <laughs> jak się domyślacie, no <laughs> jestem starsza <laughs> siłą rzeczy i moje ciało zdecydowanie lepiej wygląda niż w tamtych latach i wszystko dlatego, że po prostu zaczęłam mądrze ćwiczyć na siłowni i mądrze używać swoich mięśni. Czyli wiedzieć, co robię, w jaki sposób to zrobić. Przetrenowuję te swoje nogi tak, żeby je czuć. Tu nie chodzi o przerzucanie ciężaru, tu nie chodzi o przerzucanie ciężaru z miejsca na miejsce, żeby walczyć z tym ciężarem, tylko chodzi o to, żeby świadomie po prostu te mięśnie swoje ruszyć. Także polecam Wam przede wszystkim trening siłowy. Żadne kremiki mi nie pomogły, a powiem Wam szczerze, że wydałam trochę pieniędzy na kremiki i żadne zabiegi mi nie pomogły. I tutaj też niestety, jakbym miała tak nad sobą się pochylić, to bardzo bym siebie przytuliła i pocieszyła i powiedziała: Monia, głupiutka byłaś, ale zostaw to już, o tym nie myśl, to za tobą, wyciągnij wnioski <laughs> i nigdy więcej tego nie rób. Jest w tej chwili bardzo dużo zabiegów i ja nie przeczę, one oczywiście działają. Robicie sobie od 6 do tam 10 zabiegów. Niektóre są takie, że już podobno po drugim, trzecim razie są efekty. Koszty są takie, że wiecie, można na wakacje wyjechać, ale często my kobiety decydujemy się na to, żeby pięknie wyglądać, no bo wiadomo, chcemy jak najszybciej. No nie zapłacimy, jeżeli ktoś nam obieca, że za miesiąc będziemy mieć piękną skórę, to nie chcemy, słuchajcie, trudno, to ja nie wydam na jakieś kosmetyki, na ubrania, nie wiem, jeść nie będę, <laughs> ale wydam na ten cudowny zabieg, dlatego że chcę wspaniale wyglądać i dobrze się czuć, bo to będzie od razu rezonowało, jeżeli chodzi o moje poczucie wartości, pewność siebie i tak dalej. A wakacje przede mną. I dobrze, i te zabiegi są od 6 do przypuśćmy 10 powtórzeń. W trakcie tych zabiegów jest wszystko ok, dobra, pozbywamy się wody, przeważnie to jest tak, że one pozbywają nas wody. Przez jakieś tam, nie wiem, działanie lasera, czegoś tam, jakieś wiązki po prostu działają tak, że rzeczywiście ta tkanka tłuszczowa po prostu się w jakiś sposób tam, nie wiem, układa inaczej być może. No, przede wszystkim woda siedzi nam w nogach, no umówmy się, więc pozbywamy się tej wody. Wygląda to całkiem nieźle. Ale co się dzieje po tych zabiegach? Po tych zabiegach wracamy do normy. To wszystko wraca, woda wraca. Nie jesteśmy w stanie po prostu codziennie drenować sobie nóg, żeby tak wyglądały. I słuchajcie, i powiem Wam tak, no Okej, no możecie powiedzieć mi, że u Was to działa, że Wy mieliście taki zabieg. W porządku, może na Was to zadziałało. Na mnie to nie zadziałało. Ja za każdym razem, a korzystałam z wielu zabiegów i naprawdę nie były to najtańsze zabiegi. Nie były robione na pewno, <laughs> że tak powiem, w taniej budzie na bazarze, tylko w poważnych miejscach. I ja zauważyłam, że w trakcie było okej, ale potem to wszystko wracało do normy, pomimo że dobrze jadłam, piłam wodę i pomimo, że no, był wysiłek fizyczny, było to bieganie. No niestety ta moja skóra nie wracała, nie była tak, jak chciałam, więc były to wyrzucone pieniądze. Więc jak może mi pomóc kremik, na logikę biorąc, albo jakaś mała maszynka od pani Krysi, <laughs> skoro mi nie pomógł cykl iluś tam zabiegów robiony maszyną za, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy. No jak może pomóc? No nie ma takiej możliwości. Przede wszystkim, jeżeli da się i jesteśmy jeszcze na takim etapie, że ten celulit jeszcze nie jest aż taki głęboki i możemy to jakoś powstrzymać i zacząć pracować nad tymi nogami, to o wiele szybciej nam to oczywiście pójdzie. Ale jeżeli faktycznie ten celulit już jest, wiecie, na takim etapie, że tam już po prostu jest galareta, no to będzie nam coraz ciężej, więc nie oczekujmy, że coś, co się budowało, słuchajcie, latami, nagle pozbawimy się tego w ciągu, nie wiem, 2 tygodni, bo ktoś nam to naobiecuje. Nie ma takiej możliwości. Ja kiedyś nawet byłam, <laughs> to było bardzo groteskowe, bo zostałam zaproszona na jakiś taki próbny zabieg właśnie tym urządzonkiem od pani Krysi w jakimś salonie. Ja myślałam, że to jakieś fajne urządzenie będzie, a to właśnie to urządzonko. I dwie dziewczyny, które mi robiły ten zabieg, one widziały duże zmiany już po pierwszym zabiegu i robiły mi zdjęcia i z tej, i z tamtej strony, i z innej strony i one się zachwycały, a ja patrzyłam się na nie jak na idiotki, bo ja tam nie widziałam żadnej zmiany. To też można wkręcić człowiekowi, że po prostu to działa. No, to po prostu jest no, niesamowite, jak można psychologicznie też podejść kogoś i powiedzieć, że no, wyglądasz wspaniale, no pięknie wyglądasz, no to ci pasuje po prostu. No jest zmiana niesamowita i ty w to wierzysz. Ale jeszcze mamy lustro na szczęście i możemy się obejrzeć z jednej, z drugiej, z trzeciej strony i mamy swój rozum i potrafimy dokonywać odpowiednich decyzji, wyciągać wnioski, bo często jest tak, że wpadamy po prostu w pułapkę marketingową, na coś się namawiamy, ale potem trzeba się zastanowić chwilę i następnym razem już unikać takich sytuacji. Także jeżeli chodzi o celulit, to jeszcze raz polecam Wam, dziewczyny, trening siłowy jak najbardziej, najlepszy. Ja jestem tego przykładem. Wrzucam Wam jeszcze raz jedno zdjęcie.
I kolejne zdjęcie. A panowie, no wy też, wam też się robi ten celulit. Chcę powiedzieć, że też macie na brzuchu albo na rękach. <laughs> Także polecam wam, róbcie tą łapę tak jak należy i brzuszek też można ćwiczyć. No i piwo chyba nie jest najlepszym, że tak powiem, przyjacielem, jeżeli chodzi o zrzucanie tkanki tłuszczowej. Także tak złośliwie na koniec. I do zobaczenia następnym razem. Adios.